Od początku Sosnowiec, Zagłębie Sosnowiec bardzo dobrze wyszedł na ten mecz i, i był nieźle dysponowany, ale mimo tego, że tak, tak dobrze byli dysponowani, to nie udało im się strzelić bramki, mieli swoje sytuacje, ale, ale trzy punkty po naszej stronie, bardzo się z tego cieszymy.
Troszkę w końcówce było nerwowości, cofnęliśmy się, ale udało nam się strzelić bramkę na dwa zero i praktycznie się skończył mecz, ale to nie był na pewno łatwy mecz. Nie ma tutaj łatwych meczów, wszystko trzeba wyszarpać z boiska.
Każdy zespół już przychodzi, przyjeżdża do nas, czy do Chorzowa, czy, czy grając z nami, jak my jedziemy, gra na pewno z liderem i gra z zespołem, którego już na pewno nie lekceważy. Nie twierdzę, że tak było na początku, ale na pewno szykują się na nas dużo mocniej niż na początku i, i będzie na pewno nam trudniej, ale no, musimy sobie tak jak dzisiaj z tym dobrze radzić.
Zostało dużo meczów, po prostu przygotowujemy się do każdego meczu tak samo, chcemy go wygrać i co pokaże przyszłość, to zobaczymy. To nie jest przypadek w tym momencie, że jesteśmy w czubie.